Jak dodać produkty do sklepu sStore? Hej, jestem Paulina, a dzisiaj pokażę Tobie krok po kroku, jak to zrobić. Jeśli Twój sklep jest połączony z hurtownią dropshipping, masz już inny sklep albo sprzedajesz na Allegro, możesz zaimportować produkty automatycznie z opisami, ze zdjęciami, ze stanami magazynowymi. A jeśli dopiero zaczynasz i nie masz jeszcze żadnych produktów, to pokażę Ci, jak wprowadzić je ręcznie do sklepu na sStore krok po kroku. To naprawdę proste, sam zobacz. Na początku zaloguj się do panelu administracyjnego e-sklepu pod adresem w w w kropka adres twojego sklepu kropka p l ukośnik admin. To zazwyczaj tymczasowy adres strony, który zostanie zmieniony na Twoją własną domenę, gdy tylko opłacisz abonament sklepu. Wpisz login i hasło, które otrzymałeś przy instalacji sklepu. Jeśli nie potrafisz ich odnaleźć, napisz do nas, a wygenerujemy dla Ciebie nowe dane. Jeśli nie masz jeszcze kategorii w sklepie, zacznij od wyboru z menu Produkty i kategorie, dodaj kategorię. W nowym oknie należy uzupełnić tytuł kategorii, dodać opis oraz powiązany obrazek. Opis kategorii powinien jasno przedstawiać, jakiego rodzaju produkty się w niej znajdują. Dzięki temu klient szybko zrozumie, co może tam znaleźć. To nie tylko ułatwia poruszanie się po sklepie, ale również buduje zaufanie i zwiększa szanse na sprzedaż. Pamiętaj, że dobrze napisany opis ma ogromne znaczenie także dla pozycjonowania w Google S E O. Unikalne i bogate w słowa kluczowe treści pomagają w lepszej widoczności sklepu w wynikach wyszukiwania, co przekłada się na większy ruch i zainteresowanie ofertą. Na koniec warto dodać również grafikę odpowiadającą tematyce kategorii. Zwiększy to atrakcyjność wizualną strony i przyciągnie uwagę odwiedzających. Gdy już drzewko kategorii będzie utworzone, możesz przejść do dodawania produktów. Wybierz z menu Produkty i kategorie, pozycję Dodaj produkt. Najpierw wybierz odpowiednią kategorię oraz podkategorię dla produktu. Po wybraniu odpowiedniej kategorii przejdź do zakładki Dane podstawowe. Wpisz tytuł produktu. No, powinien być krótki, konkretny i jasno wskazywać, czego dotyczy oferta. Następnie wybierz producenta z listy. Jeśli producent nie został jeszcze dodany, uzupełnij jego dane, w tym również informacje o osobie odpowiedzialnej za produkt na terenie Unii Europejskiej. To bardzo ważne, aby produkt był zgodny z aktualnymi wymaganiami wynikającymi z rozporządzenia G P S R. Dodaj także załącznik zawierający szczegółowe informacje o produkcie, w szczególności dane dotyczące bezpieczeństwa, takie jak certyfikaty, atesty, ostrzeżenia czy zalecenia użytkowania. Mogą to być skany ulotek, instrukcji obsługi lub innych istotnych dokumentów, które pomagają klientowi świadomie i bezpiecznie korzystać z produktu. Następnie uzupełnij takie dane jak waga produktu, cena, ilość dostępnych sztuk, a po uzupełnieniu wszystkich danych po prostu kliknij w przycisk Zapisz na dole.
Po dodaniu i zapisaniu podstawowych danych produktu pojawią się dodatkowe zakładki, które również należy uzupełnić. Szczególną uwagę warto zwrócić na zakładkę Opis, w której umieszczamy szczegółowe informacje o produkcie. Opis powinien być wyczerpujący i odpowiadać na wszystkie potencjalne pytania klienta. Im więcej rzetelnych informacji, tym większa szansa na zakup. W opisie warto uwzględnić dane techniczne, właściwości użytkowe, materiały, przeznaczenie, a także zalety danego produktu. Dane techniczne możesz dodatkowo dodać jako atrybuty produktu, co pozwoli klientowi łatwiej je porównać z innymi ofertami i poprawi widoczność w wyszukiwarce sklepu. Pamiętaj, że dobrze przygotowany opis nie tylko zwiększa sprzedaż, ale również wpływa na pozycjonowanie S E O Twojego sklepu w Google. Zdjęcia produktów. W zakładce Galeria dodaj zdjęcia główne produktu oraz dodatkowe fotografie przedstawiające produkt z różnych perspektyw. Dobrze dobrane zdjęcia zwiększą atrakcyjność oferty i pomogą klientowi podjąć decyzję zakupową. Jeśli planujesz wystawić produkt na Allegro i chcesz, aby tam wyświetlało się inne zdjęcie główne niż w sklepie, możesz je dodać w specjalnej sekcji Zdjęcie główne dla aukcji, dostępne poniżej. Kolejna zakładka, opcje, warianty produktów. W zakładce opcje, czyli warianty, możesz dodać różne wersje produktu, takie jak kolory, rozmiary czy inne cechy wyboru. Dzięki temu klient będzie mógł łatwo wybrać odpowiednią wersję produktu bez potrzeby przeszukiwania wielu stron. Po dodaniu opcji wystarczy zaznaczyć, które z nich mają być widoczne przy dodanym produkcie oraz określić, czy dana opcja powinna wpływać na cenę, na przykład wybrany kolor lub rozmiar może zwiększyć cenę produktu o pięćdziesiąt złotych. Jeśli nie znajdziesz na liście potrzebnych wariantów, możesz dodać własne opcje i dostosować je do konkretnego produktu. Powiązania produktów. W zakładce Powiązania możesz połączyć aktualnie edytowany produkt z innymi produktami dostępnymi w sklepie. Dzięki temu podczas przeglądania oferty klient zobaczy propozycje innych, powiązanych produktów, które mogą go zainteresować, co znacznie zwiększy szanse na dokonanie zakupu i podnosi wartość koszyka. Możesz tu dodać produkty uzupełniające, czyli jakieś akcesoria, dodatki albo części zmienne, produkty alternatywne albo produkty z tej samej serii lub kolekcji. Następnie dostawa, gabaryty produktów. W zakładce Dostawa możesz określić szczegółowe gabaryty produktu, co jest szczególnie ważne w przypadku towarów o niestandardowych wymiarach, dużych, długich lub ciężkich. Przykładami mogą być meble, rury, palety czy rolki materiałów. Jeśli sprzedajesz produkty o standardowych wymiarach, takie, które mieszczą się w typowych paczkach kurierskich, nie musisz uzupełniać tej zakładki. System automatycznie przypisze im domyślny gabaryt.
Po uzupełnieniu wszystkich informacji kliknij przycisk Zapisz i wróć do listy, który znajduje się na dole strony. Dodany produkt możesz w każdej chwili sprawdzić, jak prezentuje się na stronie sklepu. Również w każdym momencie możesz go edytować. Zobacz produkt w sklepie. Ok, i już widzimy dodany produkt.
Aby szybko wrócić do edycji, kliknij ikonę edycji, ołówek, znajdującą się w prawym górnym rogu karty produktu. Dzięki temu natychmiast przejdziesz do formularza edycji i wprowadzisz potrzebne zmiany.
I to wszystko! Jak widzisz, dodanie produktu do sklepu na sStore to naprawdę prosta sprawa. A jeżeli Ty nie masz jeszcze własnego sklepu, to koniecznie przetestuj go już dziś na sklepy w w kropka p l. czternaście dni za darmo! A jeśli chcesz więcej praktycznych porad i tutoriali, koniecznie zostaw subskrypcję i bądź z nami!